Wyścigu. Jeszcze raz od krawężnika. Jacek Gollob, Lee Adams, Janusz Kołodziej i Krzysztof Kasprzak. Zapowiadają się niesamowite emocje. Jacek Gollob, dobry start tym razem żużlowca Tarnowskich Jaskółek. Jacek Gollob, ale już traci chyba pierwszą lokatę, nie? Jeszcze ten atak odparty, atakowany przez Lee Adamsa. Został nieco z tyłu Janusz Kołodziej, a ta świetna akcja Janusza Kołodzieja. Przeszedł już swojego klubowego kolegę Jacka Golloba. Jacek Gollob na trzeciej pozycji, a Janusz Kołodziej próbuje atakować Lee Adamsa. Różnica niewielka, strata niewielka. Janusz Kołodziej teraz bliżej krawężnika, nabiera szybkości, atak Janusza odparty. Raz z jednej, raz z drugiej strony, atakuje, czai się za plecami swojego rywala. Janusz Kołodziej i Janusz Kołodziej obejmuje prowadzenie. Janusz Kołodziej minimalnie przed Lee Adamsem. Teraz kontratak w wykonaniu australijskiego jeźdźca. Walka znów ramię w ramię, łokieć w łokieć. Tasują się niesamowicie zawodnicy na żużlowym torze. Kołodziej i Lee Adams. Kto będzie lepszy? Lee Adams przed Januszem Kołodziejem i szarża, i jeszcze atak ze strony Janusza Kołodzieja. Janusz Kołodziej, Janusz Kołodziej znów w mistrzowskim stylu, w najładniejszym do tej pory wyścigu, po pasjonującej walce pokonał przecież tego utytułowanego, doświadczonego żużlowca Lee Adamsa. To chyba zapowiedź kolejnych wielkich sukcesów Janusza Kołodzieja. Walka o dalsze lokaty.